Odsypianie wyjazdu do Warszawy trwało wiele nocy. W końcu siłą rzeczy organizm mocno domagał się utraconego snu. Podświadomie mój umysł jest w posiadaniu informacji na temat tego, jak szalenie ważny jest sen i wszystko, co z tym związane. W praktyce codziennej jednak nie jest ten zestaw informacji dostatecznie implementowany. Wybór lektury Dlaczego śpimy był bezbłędny, gdyż, jak się zresztą spodziewałem, mocno naciska na wagę i istotę snu, rozbrajając bezlitośnie wszystkie argumenty przemawiające za tym, że jakiekolwiek aktywności odbywające się kosztem snu mogą przynieść większe korzyści niż ta sama ilość dobrego snu w ich miejscu. To każe mi stopniowo dojrzewać do przyjęcia do wiadomości wiedzy będącej w sprzeczności co do idei napierania pomimo niewyspania. Upatrywałem we wczesnym zrywaniu się nieraz o świcie lub przed nim wielkiej cnoty, ekspozycji siły woli i samodyscypliny, co było błędem. Stopniowo poddaję się działaniu mądrości, jaka jest zawarta w biologii i w funkcjach natury, dostrzegając, że prawdziwa esencja woli tkwi w takim zarządzaniu z zasobami, by ich zużycie i regeneracja były maksymalnie zoptymalizowane. Czytaj sen większy niż wczesne wstawanie, późne chodzenie spać.